Partnerstwo objawia się drobnymi gestami, drobnymi uczynkami, sprawiedliwym podziałem obowiązków. Mogę posłużyć się tu własnym przykładem wypracowanym przez lata z moją małżonką Zofią. Nasz model partnerskiej rodziny, mógłbym powiedzieć, można uznać za idealny. Nazywam się Andrzej Pakuba. Wraz z moją małżonką i dwójką wspaniałych pociech zostaliśmy uznani za najbardziej partnerską rodzinę w Grodzisku oraz jej okolicach. Przez głos Grodziska i sąsiadów. I kilka elementów, które tworzą idealny związek. Przede wszystkim sprawiedliwy podział obowiązków. Moja małżonka gotuje obiad. Ja jestem odpowiedzialny, żeby ten obiad zjeść. Staram się to robić jak najlepiej i jak najczęściej. Jeżeli ja natomiast pobrudzę ubrania czy cokolwiek, no to moja małżonka z tego, że prowadzimy partnerski styl życia, no, powinna to wyprać. Po posiłku na ogół zastanawiamy się wspólnie, kto jest odpowiedzialny za to, że talerze czy garnki są brudne. Siadamy wtedy wszyscy razem i w demokratycznych, uczciwych wyborach dochodzimy do wniosku, że talerze czy garnki pobrudziła osoba nakładająca obiad. A zatem moja małżonka. I wszyscy uśmiechnięci przechodzimy do dalszych części dnia. Moja żona tam sprząta, no robi to, co zwykle do niej należy. Ja natomiast, jako głowa rodziny, zasiadam wygodnie przed telewizorem, zbieram informacje i przekazuję je całej rodzinie. Kiedyś zastanawialiśmy się, czy nie zamienić się tymi obowiązkami, no ale mojej małżonce nie wychodziło. No, ogrom informacji, no, że tak zażartuję, nie nadążała. Zdarza się tak, iż lubię sobie wypić piwko czy dwa. Partnerski model rodziny każe nam zachowywać się tak, iż moja małżonka powinna czerpać z tego jakieś korzyści. Umówiliśmy się, że puste puszki zbiera raz w tygodniu i wynosi do skupu. To są jej takie, to jest takie kieszonkowe dochody. Robi sobie z tym, co chce, po prostu istny szał zakupów.
Rozłożyliśmy również pilnowanie naszych dzieci na pół. Moja małżonka wychodzi z nimi na spacery, pilnuje je w piaskownicy, takie tam. Ja natomiast niestety zostałem w domu. A ostatnio, kiedy zaszła potrzeba umycia samochodu, z tego, że jestem bardzo delikatny, podatny na wirusy, bakterie, doszliśmy do wniosku z małżonką, że lepiej nie ryzykować, żebym jej później nie zaraził, żeby nie była potem chora. Doszedłem do wniosku, żeby lepiej to ona umyła samochód. Teraz jesteśmy wszyscy zdrowi, no i myślę chyba szczęśliwi. Dziękuję.